To jest dzień, w którym jedna z drużyn wzniesie upragniony puchar. W drodze na stadion naprawdę czuć atmosferę wielkiego finału. Początek transmisji wkrótce. Witamy Państwa. To jest dzień, na który czekają wszyscy kibice piłkarscy. Przed nami wielki finał rozgrywek pucharowych. To spotkanie skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Napięcie na stadionie jest wprost wyczuwalne. Zapowiada się świetny mecz. Al Nassr zmierzy się z Al-Ittihad.
Na pewno znasz, Tomku, przewidywania ekspertów co do faworyta dzisiejszego pojedynku, jednak nie przewidują one znaczenia towarzyszącego tu czynnika stresu. Presja na faworytach może im pętać nogi i doprowadzić do zupełnie innego finiszu niż ten, który uchodzi za bardziej prawdopodobny. Dlatego nie dzieliłbym skóry na niedźwiedziu, po prostu skupmy się na wydarzeniach boiskowych. O tym bowiem, kto zgarnie puchar, ostatecznie zdecyduje boisko, a nie prognozy i wróżenie z fusów.
Dzisiejszy skład widoczny będzie na ekranie, a ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty. Spójrz, to może być bramka.
Bardzo dobrze teraz, pewne wejście. Otavio. Wszyscy wiemy, że w Karimie Benzemie drzemie wielka siła. Warto go dzisiaj obserwować. Szansa! Czy przełamie impas? Jest! Proszę Państwa! Piłka w siatce! Mamy pierwsze trafienie w tym finale!
No, Tomku, na pewno teraz będzie się łatwiej grało ekipie, która otworzyła wynik.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Otavio. Otavio. Dużo miejsca teraz z boku. Może tamtędy poprowadzić akcję. I teraz z dystansu. Próba. Blokuje to bez trudu. Przeciwnicy przejmują. Luis Felipe. Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Fabinho. Odbiera teraz piłkę blisko bramki rywala. Opłaca się czasem ciężej popracować. Ponownie tracą łatwo piłkę.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. No i tracą teraz posiadanie. Luis Felipe. Pewnie w obronie. Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko. Luis Felipe. I Fabinho. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Już po zmianie strony i zaczynamy grę, proszę Państwa. To musi być bramka! Tak, proszę Państwa, piłka w siatce! Zwiększają prowadzenie, a kibice gotują się już do mistrzowskiej fety.
Czas na powtórkę i pozachwycajmy się, Tomku, tym rajdem jeszcze przez chwilę. Ileż tu było odwagi, by ruszyć do przodu, ileż uporu, by nie odpuścić w połowie, ileż energii. Jestem oczarowany.
No i odjechał teraz z piłką. Teraz strzał z dystansu! Ale był czujny, brawo! I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Gol! Ronaldo! Jak zawsze Ronaldo! Ten facet jest z innej planety.
A zatem jeszcze raz ten rzut rożny. Popatrzmy, jak to rozegrali. A Cristiano Ronaldo po raz kolejny udowodnił, że w grze głową jest w ścisłej czołówce.
Benzema. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Uwaga! Nie może tego zmarnować!
Udane wejście, akcja przerwana. Udało mu się ograć obronę, ależ okazja teraz! Bramka! Kolejna dzisiaj w wykonaniu tego zawodnika. Dla obrony rywali jest dzisiaj nie do zatrzymania.
Spójrzmy, wszystko zaczęło się tu od Benzemy, który przed dograniem zostawił za sobą obrońcę. Trudno się chyba było spodziewać, żeby Benzema tego nie wykorzystał, zwłaszcza z takiej odległości. Francuz to przecież napastnik kompletny, takie trafienia to dla niego formalność.
Luis Felipe. Teraz N'Golo Kante. Luis Felipe.
Cóż, trudno się dziwić niezadowoleniu fanów. Mają wszelkie prawo, by je głośno wyrażać, bo na razie nie da się na ich ulubioną ekipę patrzeć. Powiedzmy to sobie wprost.
No, to, co teraz robią, to po prostu nabijają sobie statystykę podań. Kante. Luis Felipe. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Fabinho. Teraz N'Golo Kante. I Fabinho. Jest pod presją. Jest komu podać. Ależ tutaj kapitalny blok. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Kontratak, a obrońcy wracają. Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych. Celny strzał z bardzo niewielkiej odległości. Z takiego miejsca naprawdę trudno o pomyłkę.
Anderson Talisca. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Luis Felipe. Wymieniają się teraz niespiesznie podaniami. No ale takie ich prawo, prowadzą, nie mają motywacji do ataków. Wolą poszanować piłkę i dotrwać do końcowego gwizdka. I oto mamy ostatni dziś gwizdek, szanowni państwo. Losy pucharu są rozstrzygnięte. Już wiemy, kto wzniesie trofeum. Autentyczna radość.
Trzeba przyznać, Tomku, że wygrała drużyna lepsza, ta, która lepiej poradziła sobie z napięciem i stawką tego spotkania, zaś swoim ogromnym wysiłkiem fizycznym i mentalnym zapracowała na ten triumf.
I dlatego teraz oglądamy te wspaniałe tańce. Zabawa trwa. Proszę popatrzeć.
Naprawdę fantastyczna chwila dla wszystkich w tym klubie. Cudowny moment, bo właśnie o tym się marzy, gdy zaczyna się grać w piłkę. Już na podwórku każdy chciałby zagrać w wielkim finale i wznieść puchar.
To prawda, Tomku, nic w futbolu nie smakuje tak jak trofeum. A teraz wreszcie trafia w ich ręce i idzie w górę! Oto zdobywcy pucharu!
Widać teraz, ile to znaczy i dla drużyny, i dla całego sztabu. Piękny obrazek, Jacku.
Wiadomo, w pucharach zawsze jest jakiś element szczęścia, ale szczęściu trzeba pomóc, żeby potem cieszyć się nim tak jak oni.
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji, to jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć.
Zawodniczki mogą teraz odpocząć, pozując do zdjęć upamiętniających zwycięstwo.
Przynajmniej nie będą musiały udawać radości. Uśmiechy na ich twarzach z całą pewnością są